Nolif. YouTuber, kiedyś Piotrek, dzisiaj Natalia. I od razu mówię, nie, nie przeszkadza mi to widzowie, który od czasu do czasu zaprasza na swoje odcinki widzów, którzy mogą wygrać niezłe nagrody. Jako że oglądam go już od czasów CS-a, kiedy nagrywał takie odcinki z widzami, nawet kilka razy się na nich znalazłem, to jestem na jego Discordzie i ostatnio dostałem takiego oto pinga. Termin mi odpowiadał, dlatego stwierdziłem, że mógłbym w sumie wziąć udział w tych nagrywkach. Były to moje pierwsze nagrywki z Minecrafta u Nolifa, ale myślę, że było dosyć ciekawie. Dlatego w tym filmie będę chciał pokazać wam, jak udało mi się wziąć udział w takich oto nagrywkach z Minecrafta oraz jak daleko udało mi się dojść. Początkowy event miał polegać zupełnie na czymś innym, na czym ostatecznie się zakończył, ale nie mogę o tym za bardzo mówić, ponieważ cały plan się nie udał, więc trzeba było wymyślić coś innego. I padł właśnie oto na TeamSpeaku taki pomysł.
Tego.
Kopać
Kopanie Stone'a. 24 godziny.
Miner to tego nie wywala.
Dobra, kopanie stone'a 24 godziny. A załatwisz to z CDF-em?
O.
No tak, przecież to jest chwila roboty.
Nieźle.
Ale jak chcesz zrobić potem trakowanie tego stone'a?
Było. Po prawej.
Co?
Po prawej było wtedy.
No tak, a umiesz to zrobić?
Nie.
No.
Ile zawalać też?
Dobra, to sprawa wygląda tak. Jak ktoś chce być na nagrywkach, to niech zostanie. Kubikson to ogarnia. Tym stone'em będzie kopanie jutro do 19. I polega to na tym, że za każdego wykopanego stone'a jest jeden grosz, ale wygra tylko jedna osoba. I to nie ta, która wykopała najwięcej. Znaczy może tak się zdarzyć, ale po prostu wszystkie osoby będą brać udział w różnego rodzaju konkurencjach i przeżyje tylko jedna, która wygra nagrodę tyle, ile wykopała. W sumie tyle.
No to git.
No, to Kubiksona się słuchajcie, on tutaj dowodzi jak coś i tyle.
Więc tak jak słyszeliście, mieliśmy kopać kamień i kto wykopie go najwięcej, ten przechodzi potem do konkurencji, na których jedna osoba wygra wykopaną kwotę. Mieliśmy na to 24 godziny, dlatego postanowiłem, że stryharduję to. I moja taktyka była taka, że kiedy zaczęliśmy, to szybko zebrałem drewno, trochę stryhardowałem na początku, żeby być top 1. Udało mi się to, ponieważ wkopałem się w randomową ścianę i znalazłem żelazo od razu. Ale potem stwierdziłem, że trzeba iść po diamenty do jaskini, bo jak wiecie, diamentowe kilofy są najwydajniejsze.
Chciałem nazbierać również na enchant, ale na początku zebrałem parę tych diamentów, potem miałem lekką przerwę. Potem nagrywałem bardzo o późnej godzinie, dlatego nie odpalałem już OBS-a, więc w skrócie powiem wam, co się wydarzyło. Dostałem od Kubiksona książkę Efficiency 5, tak jak i każda z osób, która była w tym momencie na serwerze. No i stworzyłem parę tych diamentowych kilofów. Jeden zaenchantowałem właśnie na Efficiency 5 i Unbreaking 1 i to był mój główny kilof, który potem z czasem zacząłem naprawiać. No i tak kopałem tego stone'a, kopałem, kopałem i jeszcze raz kopałem. Skończyłem o godzinie chyba pierwszej w nocy z wynikiem około 12 tysięcy wykopionego kobla, co daje wynik 120 zł. I na drugim miejscu w tabeli. Następnego dnia rano, kiedy zalogowałem się na serwer, trochę spadłem w tabeli, ponieważ niektórzy robili taktykę na beacon, którego ja nie posiadałem. Niektórzy się teamowali, jak możecie usłyszeć na tej oto rozmowie.
Nie.
A jak w ogóle, tak z ciekawości,
No ja też.
Spoko.
teamworka jakiegoś mieliście, że jedna osoba ogarnia enchanty, druga beacon, czy jak to
No.
No, w sensie
wyglądało?
Nie.
ja jakby miałem brać udział, lecz było takie coś, że musiałem iść na kursy i nie mogłem totalnie grać, to stwierdziłem, że po prostu pomogę i zacząłem im dawać enchant. I naprawdę
No a Ploisi zrobił jako pierwszy beacona, każdy się do niego dołączył, dawał mu jakiś tam się dołączyć i sobie wszystko dawaliśmy, pomagaliśmy.
Bo ja ogólnie zrobiłem tak, że zrobiłem ekspiarkę dla Wolfa i wtedy tego. I wiedziałem, że Wolf przyjdzie mi na drugi dzień i będzie expi.
każdemu robiłem enchanty i naprawiałem kilofy, to wiesz.
No i po prostu było lepiej, bo on
No taki.
Nie pal tego.
budował enchanty, a ja tego. A ja skopałem.
Ja jeszcze przed eventem zalogowałem się, troszeczkę pokopałem, żeby może ewentualnie jakąś większą nagrodę zdobyć i ostatecznie skończyło się to na 160 zł, czyli 16 tysiącach wykopanego cobblestone'a. Skończyłem ostatecznie na 14 miejscu w tabeli z 15, także trochę fartem, ale przeszliśmy do konkurencji. Najpierwszą konkurencją było strzelanie z łuku do target blocka. Jeżeli trafiłeś, to zapalała się lampka. No i ja troszeczkę źle wyliczyłem odległość, dlatego no stało się to.
Lecisz. Nie będę czytać ników, bo potem to będzie i tak wycięte. Także pierwszy uczestnik, Tomek, podświetla jak coś. Ty trafi. To nie trafiłeś niestety, masz target block trafić, więc idziesz tutaj.
Jak widzieliście, nie udało mi się trafić, musiałem ustać na czerwone pole i tam potem czekać, jak poszło innym.
Niestety, Buduś, niestety, Nunoko. Dobrze, zielone. Tajza, strzelasz.
No niestety. Asku. Bez. <laughs> Dobrze, Kajzerek. Zwycięzcą tego odcinka, no możliwe. O, to było słabe, plejś. Zderzak o 749 zł. Jest. Gądzirek. 837. Uff. I Blacha Szef jako ostatni. 1164 zł. Jest, zielona.
Zostały stworzone dla nas potem takie dziury, w których mieliśmy walczyć z osobą naprzeciwko siebie o śmierć i życie. Więc postanowiłem, że moja taktyka będzie taka, żeby nie stać na shifcie, żeby widać było jak najmniej mojego hitboxa, ale poruszać się po tym bloku, żeby mnie było ciężej trafić. Ta taktyka bardzo się opłaciła, no i zobaczcie sami, co zrobiłem z moim przeciwnikiem.
Także jak kropka się pojawi na czacie, no to zaczynacie wojnę. Stop, koniec, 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 koniec. Czyli Adgo został, reszta przy życiu.
No widzieliście, że przeciwnik, oponent został mocno zestrefowany, ale Natalia krzyknęła, że stop, bo jedna osoba już zginęła i przeszliśmy do kolejnej konkurencji.
Dobra, także kolejna konkurencja to jest tor przeszkód, no i lecą po kolei, tak jak mają tutaj w tym. Także lecicie. No już następna osoba niech leci, po kolei.
W sumie bardzo spokojnie grałem, mogłem bardziej ryzykować, ale no nie chciałem się śpieszyć, bo wiecie, tętno, level 1000.
No i dobrze. Albo dobra, to teraz odwrotnie, żeby nie było tak, że zawsze ten. Także teraz idą pierwsi. Czyli Blacha Szef. Raz, dwa, trzy, cztery. Let's go. Utrudnię. O, Wespa!
Oj, oj, oj.
Dobra, teraz cała reszta musi dolecieć. Do końca, oczywiście. No i niestety, czy tylko Wes odpadnie tutaj? Jedna konkurencja na jedną osobę. O, tu było blisko.
Ale blisko było.
Blisko było.
Jednak na końcu tam bardzo odważnie skoczyłem, jedna osoba już zginęła. No i przeszliśmy do następnej konkurencji, jaką były łódeczki.
Dobra, jest was 12. Miejsc zielonych jest tylko 10, więc jak ktoś zaparkuje swoją łódkę na zielonym polu, ten jest bezpieczny. Więc dwie osoby odpadną tym razem. Miejsca są porozstawiane randomowo, także jak Kubiksonik napisze kropkę, to możecie jechać, ale jak ktoś startuje, to od razu odpada. I ruszyli, a nie, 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 to był troll. Cofka. Kubiksonik kropka miała być.
Ja wiem.
Ty nie trolluj tutaj. Nie no, zanim teraz szaman magia na wstecznym wróci, to...
<laughs>
O, 200 IQ.
Jako że obrałem taktykę, żeby udać się do zielonego pola, które jest naprzeciwko mnie, dosyć daleko, to dlatego to zadanie nie sprawiło mi problemów. Gorzej z osobą, która była obok mnie, no zresztą sami zobaczcie.
O, lecą. Ruszyli właśnie. Zderzak lekko opóźniony. Pamiętajcie, że kropek jest tylko 10, także dwie osoby odpadną. A tutaj się we dwójkę stuknęli, Asku i Szajzap, także zablokowali się sami. No i nadciągają ostatnie miejsca. Szaman Magia czy dopłynie? On raczej jest bezpieczny. I Blacha Szef ostatnie miejsce zajął i Buduś. Panie Buduś, co jest panie Buduś? Widziałeś to oszustwo Budusia?
Widziałem.
<laughs> Widziałeś? Bezczelne? Jakie bezczelne oszustwo to było. Buduś, niestety.
Że tak powiem, chciał wydymać Freda, Fred wydymał jego. Potem zostało nam urządzone King of the Hill, trzeba było zebrać baner, jaki był na górze. No i tutaj musiałem popisać się swoim movementem. Jak wyszło, zobaczcie sami.
Kolejna konkurencja jest to King of the Hill. Na samej górze znajduje się 8 banerów białych i każdy, kto podniesie baner, jest bezpieczny, także musicie na samą górę się dotrzeć, bo tam jest po prostu baner. Także jak Kubik sobie napisze kropkę, ruszacie. Zniszczyć i wziąć do ekwipunku, tak. Jak masz w ekwipunku, jesteś bezpieczny. Go! No i ruszyli. Szaman Magia tym razem ostatni w tabeli i też ostatni podczas podróży.
No, widzowie, mój movement.
Kubikson, to jest banery.
A no dobra.
Kajzerka God pierwszy, Kajzerka God pierwszy.
Nie.
Zobaczmy, gdzie jest tutaj nasz kolega, który otwiera naszą tabelę.
Oj, Szaman Magia dalej jest na samym końcu.
O, jest trochę z tyłu. Dokładnie, dokładnie, jest trochę z tyłu. I są banery, nie można brać więcej niż jednego.
Już pierwsza osoba.
Nie można brać więcej niż jednego. Jeżeli zniszczysz, a ktoś inny podniesie.
Kądziurek ma.
Jest!
O, jest, złapał Blacha szef.
Szajzap, oko. Jeszcze jedna.
Ostatni baner. Jak, ale jest walka o niego.
Ale jest smutny baner.
<laughs> Co tu się dzieje? I to go ma...
I
Na moje szczęście, jak widzieliście, nikt nie rzucił się na te ostatnie banery, wszyscy pobiegli do tych pierwszych i dlatego miałem swój baner.
Flosi go podniósł, no niestety. Czyli Papuś, do widzenia. Szaman Magia. I Szymon Magia, niestety ostatnie miejsce.
Dobrze, let's go, widzowie, top 8!
Do widzenia.
I byłem w top 8. Jednak następne zadanie to było utworzyć jakiś wzór na banerze i ten, kogo wzór był jakby najgorszy, ten odpadał z konkurencji.
Tylko to jest taka trochę... To jest trochę taka randomowa konkurencja, bo my ocenimy na ślepo najlepiej. O, dobra? W sensie, bo teraz konkurencja by polegała na tym, że macie, no, dajmy na to 5 minut albo 3 minuty na znalezienie czegoś. Będziecie mieć 3 minuty na zrobienie swojego własnego kolorowego baneru, a potem go postawicie, tylko nie trzymajcie go w ręce. Ja nie chcę widzieć, jaki macie ten baner. Potem je postawicie, a ja ocenię. Kubikson będzie widział, kogo baner jest kogo.
Okej, dobra. Także macie na to 3 minuty. Czas, start.
Miałem problemy z tymi barwnikami, powiem wam, bo miałem ogólnie tylko dwa. Potem pomyślałem, żeby zabić Squida. Jednak ostatecznie no to mało tych barwników miałem. Jak Kubik stepnął mnie z powrotem do Krosna, to miałem bardzo mało czasu na stworzenie czegokolwiek, więc po prostu klikałem dosłownie randomowo w to, co się pojawia.
Kratki na przykład. Albo co jedną, o, co jedną kratkę. Jedna kratka.
Już masz zdjęcie?
Jeszcze sekunda.
Oki. Jak to Polis
No trochę co tak długo? Daj się za drugą stronę jak coś, tak samo jak Blacha Szef.
Nagrywasz to w ogóle, Kubiksonek?
Tak, ja znaczy replay modem nagrywam.
O, no dobra, dobra. To git. Znaczy ja też powinno mi złapać mój replay mod stąd, nie? Bo ja mam 20 chunków dystansu, to raczej nikt dalej nie poszedł.
O, troszkę uciekli. <laughs>
Już?
Dobra, niszczę. Stawiajcie.
Fajne. I stwierdziłem na końcu, że mój baner jest dosyć fajny. Jednak, jak się potem okazało, nie za bardzo.
No i dobra, mamy wszystkie... Kurde, dużo tych banerów. Mamy wszystkie banery i widzę, że tutaj no, weny twórcze poszły bardzo. Ja to myślałem, że to będą same żółte i czerwone. No i muszę wybrać jeden, który odpada tym razem. Kubikson.
Słucham.
Nie wiem.
<laughs>
Niech stanie tutaj. Okej. Nunko, jesteś bezpieczny. Chodź tu. Tenderbana, tak mniej więcej. Chodź. No dobra, nie mogę flagi Polski, chociaż jest najgorsza moim zdaniem tutaj, bo przecież ludzie do mnie niszczą. Chodź tutaj.
Serio?
Dobra, ten się wyróżnia od wszystkich, więc chodź. Dobra, chodź tutaj. Jesteś wolny.
Ja pierdzielę.
I zastanawiam się tak. Ten mi się najmniej podoba, ale ten to zaraz będzie, że profanacja flagi. Kreślona flaga Polski? O nie. Kto jest za to odpowiedzialny? Orion. To nie flaga. No ja wiem, tak sobie musiałem jakieś wybrać ocenianie. No niestety, Orion, papa. <laughs> Jak zniknął.
<laughs> No nie, no serio!
Okej, zostało nas 3, 6, 7.
Serio!
Kurde, o jedną osobę za dużo.
Serio! Nie, no bra. Przecież to nawet flaga Polski nie była.
Czekasz znowu wiaderko z wodą.
Jak sami słyszeliście, Nati uznała, mój baner wygląda na przekreśloną flagę Polski. Nie wiem jakim sposobem, ponieważ ja na fladze Polski to krzyża nigdzie nie widziałem, ale okej. Niestety odpadłem na tej konkurencji. Powiem wam, że mam lekki niedosyt, bo była to trochę RNG konkurencja i też słowa Nati, że widzowie by ją zhejtowali, nie wiem, tak trochę pod publikę i nie podobało mi się to za bardzo, no ale mówi się trudno. I tak uważam, że wyszło dosyć fajnie. A jak wam się podobało, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika. A ja się z wami żegnam i do następnego, trzymajcie się. Cześć!